Widziałeś, że Julia Żugaj mówiła o tobie w odcinku? Nie. W jakim odcinku? A gdzie? Ale coś niemiłego, czy jak?
Dzień dobry kochani, witam was w najnowszym odcinku. Druga osoba. Okej, dobra, ja skądś znam tą buzię. Na pewno mi się to z kimś kojarzy, tylko z kim? Jezu, to jest najgorsze uczucie, jak widzicie jakąś osobę i wiecie, że skądś ją znacie, ale nie pamiętacie skąd. Ta dziewczyna wygląda, jakby się nazywała Ola. Trochę wygląda jak twoja Ola, Adam. Tak.
Co?
Zobacz.
Nie, na pewno.
Trochę wygląda jak Ola. Albo jakaś to jest Alexis Ola. Tak mi się kojarzy, że to jest jakaś Ola.
To wygląda na Paulinę.
Na Paulinę?
Tak.
Paulina Kozłowska?
Nie.
Taką nie kojarzę, tą taką buciatą buzię, taką ktoś ma. I te oczy też kojarzę.
Ale pączuś?
Dobra, wiem. To jest streamerka, dziewczyna Diablesa, nieuczesana.
Tak.
Zaliczone.
Ja bym nie poznał. Kompletnie inaczej wygląda. Kompletnie. Ja do tej pory jak powiedzieliście to... Słuchajcie. O, kaszel! Tak? A. Ja w życiu nie spodziewał się też, że to była Karolina, nie poznałbym. Nie poznałem, nie poznałem. I mówię, o co chodzi? Czy ktoś porówna mi do dziewczynki, czy o co chodzi, no nie? O. I to tyle? To tyle, Karolex? To tyle? Tak? No ale super byliśmy.